Stoję na ulicy z kobietą, która prosiła mnie o modlitwę, o Ducha Świętego, chciała zmienić życie. Kobieta jest bezdomna, uzależniona. Tego dnia widać to również po spożyciu alkoholu. Modlimy się o Ducha Świętego. Kobieta chce się umówić następnego dnia. Chce zmienić życie. Jak zrobić, żeby pamiętała? Daję jej różaniec, wkładam jej na rękę z cudownym medalikiem i mówię: zobacz, jak się rano obudzisz, zobaczysz na... spojrzysz na ten różaniec, będziesz pamiętała. Umawiamy się o dwunastej w południe następnego dnia. Pamiętasz? Popatrz, różaniec, będziesz pamiętała? Będę pamiętała. Patrzę na kobietę i nie wiem. Będzie pamiętała? Nie będzie? Czy ona przyjdzie? Czy na pewno przyjdzie? Zastanawiałam się nad tym, ale pomyślałam sobie, że jedna rzecz muszę przyjąć. Ja muszę być. Ja będę tam na nią czekać. I z perspektywy czasu, po czterech latach, muszę powiedzieć, że ta kobieta zawsze, kiedy się umawiała, była. Dzięki temu, że ja byłam, spotkałam mnóstwo innych bezdomnych osób. Ale w momencie, kiedy się modliliśmy, nie wyglądało to, jakby ta kobieta w ogóle miała przyjść następnego dnia, jak byłaby była w stanie zapamiętać, żeśmy się umówili. Czy warto się modlić o Ducha Świętego, kiedy ktoś prosi? Zawsze warto. Jakie są tego owoce? Duch Święty to wie. I On to będzie prowadził. Niech Jezus Ciebie dotknie, wyleje Ducha Świętego na Ciebie, bo On żyje.